Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla Koziorożca na listopad dwa tysiące dziewiętnasty. Mamy tutaj na samym początku osobę jakąś tutaj kochającą, wspierającą. Osobę, która może być pomocna. Ale ponieważ nie wiadomo w zasadzie, kto to jest, bo to może być ojciec, może być przyjaciel, może być znajomy, może być ktoś od serca, bo takie są różne tutaj opcje. Ja może dołożę od razu tutaj kartę, żeby, żeby było wiadomo, kto to jest. Aha. To jest osoba z przeszłości jakaś. To jest jakaś osoba z przeszłości, którą już kiedyś znaliście i ta osoba tu jakby wraca, czy, czy pojawia się, no po prostu pojawia się w waszym życiu na początku listopada, w pierwszym tygodniu listopada. Będzie tutaj chciała was wspierać jakoś. Taka osoba, można powiedzieć, kochająca lub wspierająca, no bo to zależy. W każdym razie osoba życzliwa. Tutaj jest jakaś osoba życzliwa, opiekuńcza. Dobrze, co tam mamy jeszcze? Mamy tutaj takie pewne zmiany, wahania losu, również w pierwszym tygodniu listopada. I tutaj potrzebna będzie pewna elastyczność. To będzie czas ożywienia i działania. Tutaj są możliwe dwa źródła dochodu lub dwa sposoby zarabiania, czyli będziecie mieli dwa źródła dochodu lub dwa sposoby zarabiania, które mogą być albo do wyboru, albo jednocześnie możecie z nich korzystać. Czyli możliwości tutaj są i jest też słońce, czyli tu będzie słońce sprzyjało tej działalności. Yy, yy, ale trzeba tutaj będzie uważać, żeby kredytu nie brać. <laughs> Od razu tutaj powiem, bo to nie jest dobry moment na wzięcie kredytu. Natomiast możliwości działania są, możliwości działania są, tylko lepiej by było wstrzymać się z tym kredytem. Natomiast ogólnie słońce tutaj będzie sprzyjać waszej działalności, bo słońce w ogóle oznacza pomyślność, optymizm, taką pozytywną energię, pozytywne działanie. Słońce dobrze wróży miłości. Także jeżeli chodzi o tę, o tę osobę kochającą tutaj, to słońce sprzyja. Jeżeli to miałby być związek jakiś wznowiony, bo tak to tu wygląda na pierwszy rzut oka, to słońce tutaj będzie sprzyjało. I ogólnie los tutaj jest sprzyjający w pierwszym tygodniu. Los tutaj powinien sprzyjać, powinien, to znaczy tak tu karty mówią.
A karty raczej wiedzą, co mówią. No ja widzę, że tu jakieś miganie jest, migotanie. Może trochę wycofam. Jeśli chodzi o finanse, to jest to dobry czas, dobry czas powodzenia w życiu zawodowym. To migotanie tu widać. Jest to czas powodzenia w życiu zawodowym i w sferze finansów. Także to jest też dobry moment na inwestycje. Możliwe jest też otrzymanie nagrody jakiejś lub awansu. Także jest to pozytywny jak najbardziej ten pierwszy tydzień. Ciekawie się zapowiada. Jest też czas wesela, takiego, takiej radości tutaj. Jakieś szczęśliwe wydarzenie, to może być związane z jakąś uroczystością rodzinną na przykład, ale będzie temu towarzyszyło poczucie spełnienia, jak, czy jakiegoś wynagrodzenia. Jeżeli ktoś tam ma problemy ze zdrowiem, to tutaj jest powrót do zdrowia w tej karcie. No ale tutaj nieco gorzej zapowiada się drugi tydzień, bo tu mamy jakieś zranienie. Jakieś zranienie, czy albo konflikt, albo jakiś problem, z którym trzeba będzie się rozprawić, trzeba będzie coś roz, rozstrzygnąć, załatwić i wtedy dopiero ukażą się nowe perspektywy i te perspektywy już tutaj widać. No ale jeszcze chwilę się chciałam zatrzymać na tej karcie, bo to jest akurat trudna karta. Ta karta mówi, że ten najtrudniejszy czas to tutaj będzie, owszem będzie, ale on, on szybko minie, on pokaże jakby nowe możliwości, on ym, to będzie <laughs> ciężkie, ale to się zakończy. To będzie ta najczarniejsza godzina przed świtem. Ten świt jest tu pokazany w asie mieczy i pokazuje nowe szanse, nowe możliwości. Z tym, że od czegoś się będzie trzeba odciąć i, naj, i najprawdopodobniej trzeba będzie odciąć się od tego, co spowodowało to nasze zranienie, czy poczucie zranienia, bo, bo to od naszego poczucia najwięcej zależy. Yy, także coś trzeba będzie zamknąć, coś trzeba będzie za sobą zostawić. Yy, należałoby się zastanowić, czego my tutaj nie chcemy, bo my tu czegoś nie będziemy chcieli. Tutaj dwie karty o tym mówią, że czegoś tu nie będziemy chcieli, więc to, czego nie chcemy, nie musimy wlec ze, za sobą w, w kolejny okres naszej przyszłości, czy naszego życia ogólnie, tylko warto by było zostawić to za sobą Zakończyć to. Tu by trzeba było zakończyć. W zasadzie ta trzecia karta też tutaj jakby zdawała się o tym mówić. As w ogóle zapowiada nowy początek. Ten nowy początek ma szansę yy, przebiegnąć z powodzeniem i zakończyć się z powodzeniem, ale właśnie jest tutaj ten warunek, że od czegoś trzeba się odciąć, coś trzeba zakończyć, yy, coś trzeba pozostawić za sobą i, i wtedy można się otworzyć na tą nową szansę. Yy, potrzebna tu będzie też siła i determinacja, odwaga wobec przeciwności losu. No bo te przeciwności losu w formie tego zranienia tu widać, czy jakiegoś problemu, czy konfliktu, cokolwiek to jest. Ale ta sytuacja tutaj cała spowoduje wzrost siły i odwagi, także to będzie też pewna lekcja dla nas. Wzrost cierpliwości również tutaj będzie. Jeśli chodzi o finanse, królowa zapowiada sukces w pracy, czyli tu już jest pozytywnie, tak jak ten początek tygodnia tak zapowiadał się mało optymistycznie, tak tu idzie coraz lepiej, bo jest szansa i jest możliwy sukces lub awans, jak, jakikolwiek sukces, bo to nie musi być koniecznie awans, może być cokolwiek, może być podwyżka. Królowa mówi również o dobrym planowaniu, dobrym zarządzaniu. Co jeszcze? Mamy siódemkę tutaj, która oznacza ogromną kreatywność, czyli tu będziemy przejawiać swój talent, swoją kreatywność, swoją wielką aktywność umysłową, będziemy coś tworzyć, ale karta ta ma, zawiera w sobie również trudny wybór. Mówi o trudnym wyborze, czyli coś trzeba będzie wybrać, a będziemy mieli problem właśnie z podjęciem decyzji, więc należałoby się kierować głosem serca, przede wszystkim wybrać to, co się lubi, co się kocha, co się, na czym nam bardziej zależy i co jest bardziej zgodne z nami, bo tutaj wybór będzie duży i będzie powodował jakieś konsekwencje, dlatego y, trzeba by tu było namysłu, zastanowienia i posłuchania głosu serca. A jak już wybierzemy, to pójdziemy w nową drogę. Tylko tu jest taki trochę dziwny układ, bo my powinniśmy iść w nową drogę dopiero jak zamkniemy wszystkie stare sprawy. A tutaj jest odwrotnie, bo mamy najpierw pójście w nową drogę, a tutaj sprawy dopiero się zamykają. Troszeczkę to jest dziwnie i to być może to właśnie powoduje impas, bo mamy na końcu trzeciego tygodnia impas, czyli niemożność podjęcia decyzji jednak.
Generalnie pójście w nową drogę jest czymś bardzo ciekawym, ekscytującym, czymś takim interesującym, bo spotykamy nowych ludzi, spotykamy nowe sytuacje, uczymy się czegoś nowego. Więc to jest bardzo pozytywna karta z jednej strony, ale z drugiej strony, aby iść w nową drogę, powinno się najpierw zamknąć poprzedni etap. Jakieś tu rzeczy niepozamykane i to zamykanie takie trochę tu ciężkie wygląda, bo my już tu czegoś będziemy mieli dosyć. Będziemy mieli czegoś dosyć i będziemy chcieli koniecznie wyruszyć w nową drogę. Tylko że dopóki tych starych rzeczy nie pozamykamy, to będzie nam tu ciężko iść w tą nową drogę, dlatego jest ten impas. Z tym impasem coś tu by trzeba zrobić. No przede wszystkim zamknąć właśnie te stare rzeczy, żeby stworzyć sobie taką przestrzeń na coś nowego, żeby otworzyć się na coś nowego, żeby być przygotowanym na coś nowego, bo nie można jednocześnie ciągnąć, ciągnąć czegoś starego, co nam nie służy, a tu ewidentnie coś nam nie służy. Nie można jednocześnie właśnie w tym starym tkwić, skoro to jest niedobre dla nas, a jednocześnie rusz-, wyruszać w nową drogę, jeżeli tam jest niepozamykane. Aż dwie karty mówią o tym, że tu trzeba coś zamknąć, że tu w zasadzie już następuje to zakończenie, tylko że my za szybko w tą nową drogę chcemy iść. Za szybko, nam się tu coś śpieszy, żeby, żeby już ucieknąć od tej sytuacji jakby, a, ale to powoduje problem, bo tutaj nie możemy podjąć decyzji, skoro mm, za szybko chcemy wyruszyć. Więc najpierw trzeba pozamykać, a tutaj sprawy będą chciały się zamykać, no bo my mamy powyżej uszu już tu jakiejś sytuacji, ewidentnie, i będziemy gotowi nawet na to, żeby zamknąć stary etap życia. No tylko tu jeszcze będzie trzeba jakąś decyzję podjąć, jakąś decyzję. Ym, mamy w czwartym tygodniu asa monet, czyli tak wynika, że tutaj mimo tego impasu szansa jednak się pojawia. I to szansa taka w sumie ciekawa, bo to może być szansa na jakąś nową działalność, czy na nową pracę, czy na jakieś przedsięwzięcia takie finansowe. Czyli bardziej tutaj finansowa szansa jest to. Aczkolwiek tu mamy na końcu puchary, więc tutaj już ten ostatni tydzień taki fajniejszy się wydaje, lżejszy, przyjemniejszy, bardziej szczęśliwy, bo tu na końcu widać szczęście, czyli idziemy już tu w dobrym kierunku. No ale właśnie ten trzeci tydzień, no taki będzie tutaj trochę trudniejszy właśnie. Ten trzeci tydzień będzie najtrudniejszy, bo mimo że jesteśmy gotowi wyruszyć w nową drogę, to tutaj to zamykanie starego etapu będzie takie trochę trudne i połączone z niemożnością podjęcia jakiejś decyzji.
Co tu jeszcze będziemy mieli? No jeszcze będziemy tutaj mieli potrzebę nauki. Potrzebę nauki tu będziemy mieli. W dwóch kartach to jest pokazane. Będziemy tutaj przejawiać zapał do pracy, czyli no, będziemy tutaj jakby, jakby wyjdziemy naprzeciw tej szans, tej szansy, która tutaj się pojawia, bo to jest ewidentnie szansa na coś nowego, na nowe zarabianie, czy na jakiś nowy projekt. Ewidentnie jest tu szansa i my tutaj chwycimy się tej szansy, będziemy pracować, będziemy mieli zapał do pracy, będziemy gotowi też nauczyć się czegoś, żeby lepiej jakby realizować te swoje plany i będziemy przekładać te swoje, tą swoją wiedzę i te swoje umiejętności na zyskowne przedsięwzięcia. No ale tej systematycznej pracy tu będzie trzeba, jakiegoś zaangażowania. Yy, Także jakiś projekt tu będzie pochłaniał naszą uwagę, ale my musimy jeszcze troszeczkę się też zastanowić, bo ta karta mówi też o pewnym zastanowieniu, także to, co będziemy robić nowego, powinno temu towarzyszyć jakieś zastanowienie, przemyślenie. No i będziemy tą swoją mądrość tutaj wykorzystywać i te swoje umiejętności, a cały miesiąc kończy się bardzo szczęśliwie. Mamy tutaj harmonię, to może dotyczyć związku, ale może dotyczyć każdej dziedziny życia w sumie. Jest to zgoda, jest to jakaś współpraca, czyli jeżeli, bo tutaj tak po linii zawodowej bardziej patrzę, dlatego że są pentakle, więc jeżeli tutaj będziemy patrzeć po linii zawodowej, to będzie tutaj fajna współpraca. Natomiast jeśli patrzeć pod względem takim życia osobistego, to tutaj też bardzo fajnie, bo jest spełnienie, jest szczęście. Co jeszcze? No jest takie osiągnięcie czegoś, osiągnięcie jakiegoś celu, osiągnięcie tego, co sprawia, że jesteśmy szczęśliwi, spełnieni. Także dobry okres pod względem finansowym. Jeżeli ktoś szuka pracy, to znajdzie tutaj pracę. Natomiast jeżeli ktoś tu będzie realizował własny projekt, bo tak tu też wskazuje, wiele tu wskazuje też na to, to też tutaj będzie pomyślnie to przebiegało, także optymistycznie bardzo się kończy. Ogólnie no, karty są, jest dużo tu kart pozytywnych i jest dużo szans, bo są aż dwa asy. Natomiast te zmiany nie będą może łatwe, bo, bo mamy tutaj dziesiątkę mieczy, która nie jest łatwą kartą, oznacza, że tutaj będziemy mieli powyżej uszu czegoś, a będziemy już chcieli jak najszybciej ucieknąć od tej sytuacji niejako i, i, i zaznać czegoś nowego, ale to nowe tutaj przyjdzie, to nowe się tu pojawi jako szansa najpierw, natomiast później będzie też spełnienie, będzie też jakiś rodzaj spełnienia, Na ile to się spełni, to w życiu każdego koziorożca to będzie inaczej wyglądało, będzie się inaczej realizowało, ale to spełnienie tu widać, czyli ta końcówka tutaj w sumie będzie najciekawsza, tak z tego wynika. No jest też słońce, więc, więc początek też nie zapowiada się źle. Jest słońce, także no jedynie tutaj w drugim tygodniu właśnie to zranienie, jak, czy jakiś konflikt, to też będzie taki trudniejszy moment, ale mm, ogólnie tutaj mamy, mamy fajne zakończenie, no i mamy tę, tą szansę. Mamy tą szansę, która po raz drugi się pojawia, bo tam już był jeden as, tu mamy drugiego asa. I myślę, że tą szansę tutaj wykorzystamy dobrze, bo skoro się dobrze kończy, to znaczy, że wykorzystamy ją tak jak, jak trzeba. I życzę tego właśnie, żeby się spełniła ta dziesiątka pucharów, bo to jest tutaj najlepsza karta akurat w tym rozkładzie. Życzę, żeby się spełniła. No i cóż, wszystkiego najlepszego, do usłyszenia.